Na brytyjskim rynku możemy się spotkać z mąkami o takich nazwach. Dla przeciętnego polskiego zjadacza chleba, jak i samego mieszkańca wysp, sama nazwa mąka pszeniczna czy żytnia niewiele mówi. Dopiero rysunek chleba czy ciasta na opakowaniu podpowiada nam, do czego dana mąka może być użyta. Zatem przyjrzyjmy się opakowaniu mąki, które możemy znaleźć w każdym sklepie. Wszystkie dodatki w mące muszą przejść rygorystyczne procedury zatwierdzenia, zanim zostaną uznane za bezpieczne do stosowania w żywności. W Unii Europejskiej za to odpowiada Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, w skrócie E F S A. Każdy zatwierdzony dodatek posiada unikalny numer. Litera E, dla przykładu kwas askorbinowy E myślnik trzysta. Jako ciekawostkę podam, że nazwa czy litera E pochodzi od nazwy kontynentu Europy. Natomiast na brytyjskim rynku za regulacje odnośnie bezpieczeństwa żywności, w tym norm dotyczących mąki, odpowiadają głównie dwie agencje na zlecenie rządu. Są to Agencja Standardów Żywnościowych, w skrócie F S A, oraz Departament Środowiska, Żywności i Spraw Wiejskich, w skrócie DEFRA. Chociaż Departament Zdrowia i Opieki Społecznej, w skrócie D H S C, nie jest bezpośrednio zaangażowany w regulowanie jakości mąki, ma swoje kompetencje w nadzorze i regulacji bezpieczeństwa żywności, w tym ustalaniu norm dotyczących zawartości pestycydów i innych substancji w produktach spożywczych, w tym w mące. Dodatkowo inne instytucje, takie jak Brytyjski Instytut Norm, w skrócie B S I, oraz Krajowe Stowarzyszenie Brytyjskich i Irlandzkich Producentów Mąki, w skrócie NABIM, również mają wpływ lub odpowiedzialność w tym obszarze. Organizacje branżowe, jak Federacja Piekarzy, w skrócie F O P, reprezentują producentów chleba i przemysł piekarski, wspierając ich interesy i promując wysoką jakość produktów piekarskich. Te różne instytucje i organizacje mają swoje specjalizacje i kompetencje, które przyczyniają się do zapewnienia, że mąka spełnia określone standardy jakościowe i bezpieczeństwa. Co więcej, historia przepisów dotyczących chleba i mąki w Wielkiej Brytanii sięga co najmniej czasów panowania króla Edwarda pierwszego w trzynastym wieku. Natomiast białą mąkę w Wielkiej Brytanii po raz pierwszy wzbogacono wapniem w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Było to środkiem mającym na celu zapobieganie krzywicy, szczególnie wśród kobiet wstępujących do armii lądowej, u których ta przypadłość była powszechna.
Wzbogacanie mąki było sposobem na zapewnienie większej ilości wapnia w diecie w czasach, gdy brakowało produktów mlecznych. Zatem co istotnego znajdziemy w tych regulacjach i normach? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wprowadzono przepis, który nakazywał dodanie dwóch witamin z grupy B, niacyny i tiaminy, oraz wapnia i żelaza do mąki pszennej, z wyjątkiem pełnoziarnistej. To było również reakcją na obawy dotyczące niedoboru tych składników odżywczych w diecie społeczeństwa. Natomiast przepisy dotyczące chleba i mąki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku określają szczegółowe wytyczne dotyczące znakowania i składu chleba oraz mąki. Definiują takie terminy jak mąka pełnoziarnista oraz samorosnąca. Powyższe przepisy definiują krajowy wymóg wzbogacania wszystkich typów mąk z wyłączeniem mąki pełnoziarnistej żelazem, niacyną, tiaminą, ryboflawiną oraz wapniem w celu przywrócenia składników odżywczych utraconych w procesie mielenia. W dwa tysiące dwunastym roku była podjęta dyskusja o usunięciu przez Komitet Doradczy do Spraw Żywienia, w skrócie S A C N, wcześniej omówionych dodatków. Ale rząd podjął decyzję w dwa tysiące trzynastym roku, dochodząc do wniosku, że przepisy dotyczące chleba i mąki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku powinny zostać zachowane w obecnym formacie. Obecnie trwają przygotowania, żeby do wzbogacania mąki dodawać też kwas foliowy. Zatem dodatki, o których wspomniałem wcześniej, będą w każdej mące poza mąką pełnoziarnistą, dodane nawet wtedy, kiedy nie będą uwzględnione na opakowaniu mąki. W Wielkiej Brytanii dodatki do mąki, takie jak żelazo, niacyna, tiamina i wapń, mogą być dodawane w formie syntetycznej lub pochodzących z naturalnych źródeł, pod warunkiem, że spełniają określone standardy ilościowe i bezpieczeństwa. Jak słychać, o jakości tych przymusowych dodatków wszystko zależy w woli producenta danej mąki. Z drugiej strony wzory chemiczne witamin, naturalnych i syntetycznych, zazwyczaj nie różnią się od siebie. Ale nie oznacza to wcale, że są dla nas bezpieczne. To, że organizm nie przyswaja wystarczająco dobrze lub w ogóle witamin syntetycznych, nie oznacza, że nie pozostają one na niego bez wpływu. Sztuczne witaminy jako substancje krystaliczne, nieorganiczne i pozbawione obecności innych naturalnych składników są substancjami obcymi dla organizmu. Warto zwrócić uwagę, że witamin naturalnych przyjmowanych wraz z pożywieniem nie można przedawkować.
I jeszcze jedno, jeżeli do tego dodamy wpływ temperatury, na przykład podczas pieczenia chleba, na degradację witamin, to i dodatek do mąki traci sens. Z mojego punktu widzenia uważam te dodatki dziś za zbędne. Jeżeli przyjrzymy się opakowaniu mąki, z pewnością nie dostrzeżemy informacji o typie mąki. Warto przypomnieć, czym jest typ mąki. Mąki można podzielić pod względem jej typów, które oznaczają stopień, w jakim ziarno zostało zmielone i oczyszczone. W ten sposób otrzymuje się cały zakres typów mąki, począwszy od ciemnych do białych typów mąki. Delikatną i białą mąkę otrzymuje się głównie z wewnętrznej części ziarna, tak zwane bielmo. A zatem ziarna pozbawione są okrywy owocowo-nasiennej. Natomiast w ciemnych mąkach oprócz bielma mielone są także fragmenty zewnętrznej warstwy, tak zwanej okrywy owocowo-nasiennej. W związku z tym mniej oczyszczone mąki zawierają bogatszą gamę składników ważnych dla zdrowia człowieka, na przykład błonnik, witaminy i składniki mineralne. Warto zaznaczyć, że w ostatnich latach oprócz mąk całoziarnowych z ziarna pszenicy zwyczajnej i żyta zaczęto stosować również całoziarnową mąkę z pszenicy orkisz. Zawartość składników mineralnych w mące jest istotna przy określaniu typu mąki. W związku z tym próbkę mąki spala się w wysokiej temperaturze o około tysiąca stopni Celsjusza, a następnie określa się procentowo ilość pozostałego popiołu względem ilości spalonej mąki. Następnie uzyskany wynik mnoży się przez tysiąc i otrzymuje typ mąki. Na przykład mąka typu czterysta pięćdziesiąt, najjaśniejsza mąka, oznacza, że zawartych jest w niej zero przecinek czterdzieści pięć procent składników mineralnych. Mąka typu dwa tysiące, najciemniejsza mąka, oznacza, że znajduje się w niej dwa procent składników mineralnych. Odpowiednie przepisy prawne w Polsce, jak i całej Europie określają normy dla poszczególnych typów mąki. Innymi słowy, określają procentową zawartość składników mineralnych w każdej mące, aby producent mógł na opakowaniu podać konkretny jej typ. Oprócz tych norm mogą być wprowadzone tak zwane normy zakładowe, w których producenci mąki mogą ustalać swoje typy mąki, które nie są uwzględnione w aktualnych regulacjach polskich norm, które dotyczą głównie mąki pszennej i żytniej. Warto pamiętać, że w poszczególnych krajach mogą istnieć różne typy mąki oraz ich oznaczenia. W Wielkiej Brytanii normy prawne nie zobowiązują producentów mąk do podawania takich informacji. Zatem, jeżeli na opakowaniu mąki nie widzimy typu mąki, nie oznacza wcale, że dana mąka jest pozbawiona jakichkolwiek norm pod tym względem.
Dlatego warto sobie zadać pytanie, dlaczego brytyjskie prawo nie zobowiązuje producentów mąki do typowania mąk, skoro inne kraje nie mają z tym problemu. Problem stanowią obowiązujące przepisy i dodatki do mąki, które po spaleniu zakłócają pomiar popiołu i dają fałszywe wyniki. W takim razie, jak młyny radzą sobie z odczytem koloru czy jakości mąki? Używa się kilku metod, między innymi to spektroskopia bliskiej podczerwieni, w skrócie N I R. Spektroskopia N I R daje możliwość badania zawartości takich składników jak białko, tłuszcz, wilgoć, popiół czy gluten. Analiza N I R została wynaleziona w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku i wciąż dowodzi o swojej wartości branży zbożowej. Mąki również klasyfikuje się na mocne, średnie i słabe w oparciu o procentową zawartość glutenu w mące oraz rzadziej stosowany wskaźnik ekstrakcji. Wskaźnik ekstrakcji mąki to miara procentowa ziarna, które zostaje przekształcone w mąkę podczas procesu mielenia. Określa, ile mąki zostało uzyskane w stosunku do ilości ziarna użytego do produkcji. Na przykład mąka pełnoziarnista ma wskaźnik ekstrakcji sto procent, co oznacza, że wykorzystuje całe ziarno, włączając otręby, zarodek i białe bielmo. Mąka biała z kolei ma niższy wskaźnik ekstrakcji, na przykład około siedemdziesiąt dwa procent, ponieważ wykorzystuje tylko białe bielmo, odrzucając otręby. Ale pojawiło się światełko na tej wyspie i jeden z młynów w Wielkiej Brytanii, u których często kupuję ich mąkę, wyszedł przed szereg i zaczął oznaczać swoje produkty nie tylko typem mąki, ale i liczbą opadania oraz wieloma innymi cennymi informacjami. Więc jest szansa, że może coś się zmieni w tym aspekcie. Daje to nam też już sporą wskazówkę, z jakimi mąkami mamy na tym rynku do czynienia. A zatem przypatrzmy się, co mówi nam Wikipedia. Weźmiemy na warsztat do porównania cztery rodzaje mąki. Przypatrzmy się, co teraz widzimy na ekranie. W Polsce mąka typu sześćset pięćdziesiąt jest najbardziej delikatna. Nazywana bywa mąką bułkową. Jak wskazuje ta nazwa zwyczajowa, najlepiej wykorzystać ją do wypieku bagietek, tradycyjnych bułek i kajzerek. Mąki typów siedemset pięćdziesiąt osiemset pięćdziesiąt to uniwersalne mąki chlebowe, z których upieczysz zarówno bułki, jak i chleby. Mąki typu tysiąc osiemset pięćdziesiąt i dwa tysiące będą z kolei idealne do wypieku pieczywa pełnoziarnistego i mieszanego.
Zanim przejdę dalej, warto zadać sobie pytanie, czy dla wytrawnego piekarza jest istotny typ mąki? Otóż nie. Dla domowego piekarza i nie tylko istotnym jest przede wszystkim ilość białka w danej mące. Problem z braku wiedzy o typach, a właściwie specyfikacji mąki zaczyna się, gdy chcemy powielić. Powielić oznacza w tym kontekście próbę odtworzenia, skopiowania lub naśladowania przepisu w kontekście pieczenia chleba. Próba powielenia europejskiego chleba przy użyciu mąk z innych regionów, takich jak Kanada i U S A, oznacza próbę uzyskania tego samego smaku, tekstury i właściwości chleba, które są charakterystyczne dla chleba pieczonego w Europie. Jednakże z uwagi na różnice w właściwościach mąki, na przykład zawartości białka i skrobi, może być trudne osiągnięcie identycznego efektu bez odpowiedniego zrozumienia i dostosowania receptury. Przyjmuje się, że dla tak zwanych mąk chlebowych ilość białka powinna wahać się od jedenastu i pół do trzynastu procent. Dla mąki ogólnego zastosowania to od ośmiu do dwunastu procent. Oto przybliżone wartości zawartości białka w różnych rodzajach zboża, jak widać na ekranie. Standaryzacja mąki. Obecnie w piekarnictwie i ciastkarstwie powszechnie stosuje się mąki standaryzowane. Standaryzacja polega na nadaniu mące określonych cech technologicznych i zapewnieniu stałości tych właściwości przez określony czas. Przeprowadza się je za pomocą różnych metod, wśród których można wyróżnić dwie podstawowe. Pierwsza metoda to mieszając zboże tego samego gatunku od różnych dostawców zboża. Robią to z kilku powodów. Ujednolicenie jakości. Mieszanie zboża z różnych źródeł pozwala na uzyskanie jednolitej jakości mąki. Oznacza to, że mąka będzie miała spójne właściwości, takie jak zawartość białka, tekstura i smak. Zbalansowanie składników odżywczych. Mieszanie zboża pozwala na zrównoważenie zawartości składników odżywczych w mące. Różne odmiany zboża mogą mieć różne poziomy składników odżywczych, takich jak białko, wapń czy żelazo. Mieszając zboże, można uzyskać mąkę o bardziej zrównoważonym składzie odżywczym. Dostosowanie do potrzeb rynku. Mieszanie zboża pozwala młynom dostosować się do zmieniających się potrzeb rynku. Mogą oni tworzyć mąki o określonych właściwościach, które są popularne wśród konsumentów, takie jak mąka o wyższej zawartości białka dla piekarzy lub mąka o delikatniejszej konsystencji dla producentów ciast.
Optymizacja produkcji. Mieszanie zboża może również pomóc w optymalizacji procesu produkcji w młynach, zapewniając stały dopływ surowców i ułatwiając kontrolę jakości produktu końcowego. W rezultacie mieszanie zboża jest powszechną praktyką w przemyśle młynarskim, która pozwala na uzyskanie wysokiej jakości mąki, zrównoważonych składników odżywczych i dostosowanie do potrzeb rynku. Dzieje się tak dlatego, że w Europie mąka, która bez dodatkowych zabiegów nadaje się do wypieku, pochodzi jedynie z pszenic włoskich, czyli Dolina Padu, węgierskich, Dolina Panonii i kaukaskich. Pozostałe regiony mają pszenice o gorszych walorach technologicznych, z których uzyskuje się mąkę wymagającą ingerencji piekarza. Polska i Wielka Brytania nie jest tu wyjątkiem. Warunki glebowe i klimatyczne panujące w tych dwóch krajach nie sprzyjają uzyskaniu ziarna o pożądanych cechach technologicznych. Jeśli podczas żniw jest sucho i słonecznie, to pszenica jest nie najgorsza. Należałoby ją wówczas magazynować i stosować jako polepszający składnik mieszanek przemiałowych. Jeżeli natomiast podczas zbiorów jest wilgotno i chłodno, to pszenica jest słaba, praktycznie nie nadaje się do piekarstwa. Jakość pszenic pogarsza też stosowanie nawozów azotowych, powodujących wzrost zawartości białka w mące. Niestety, jest to białko słabe, raczej paszowe, nieprzydatne w piekarstwie. Często słyszy się, że przed wojną i długie lata po niej nie trzeba było nic dodawać do mąki, a pieczywo było wyśmienite. W pewnym sensie jest to prawda. Warto pamiętać, że wówczas na polskim rynku dominowały pszenice ukraińskie o bardzo dobrych właściwościach wypiekowych. Z kolei już w latach powojennych ciągłe podnoszenie wysokości plonów z jednego hektara wpłynęło ujemnie na przydatność technologiczną pszenic. Jeśli ktoś myśli, że nie stosowano wówczas zabiegów polepszających, jest w błędzie. Dla celów konsumpcyjnych kupowano pszenicę amerykańską i kanadyjską. Kupowanie zboża z tych rynków jest dziś nadal powszechne, między innymi w Wielkiej Brytanii. Ziarno o słabym glutenie w młynie poddawane było procesowi kondycjonowania ciepłego, nawilżania i ogrzewania, w wyniku czego następowało jego wzmocnienie. Stosowano też zabiegi wybielające mąkę, na przykład ozonowanie, co z jednej strony poprawiało barwę, z drugiej zaś przez utlenienie wzmacniało gluten. Któż nie pamięta wiejskiego chleba utrzymującego świeżość do dwóch tygodni? Osiągano to dodając do ciasta zsiadłe mleko lub serwatkę, a także produkty ziemniaczane, co sprzyjało zatrzymaniu wilgoci w miękiszu. Również dodatek pewnej ilości zaparzonej mąki powoduje, że ciasto wchłania więcej wody, a miękisz dłużej zachowuje elastyczność i świeżość.
Dziś nie każdy młyn stosuje dokładnie tą samą metodę mieszania zboża, ponieważ podejście do produkcji mąki może się różnić w zależności od wielu czynników, takich jak rozmiar młyna, rodzaj zboża, technologia używana w procesie produkcji oraz preferencje producenta. Jednak większość młynów stosuje pewne formy mieszania zboża z powodów omówionych wcześniej. Niektóre mniejsze młyny mogą mieć bardziej tradycyjne podejście do produkcji mąki, które może obejmować mniejszą skalę produkcji i mniejsze zróżnicowanie w mieszaniu zboża. Z kolei większe młyny mogą stosować bardziej zaawansowane technologie, takie jak systemy automatycznego mieszania, które pozwalają na precyzyjne kontrolowanie procesu produkcji i uzyskiwanie spójnych wyników. Druga metoda standaryzacji mąki to metoda, w której robi się korektę właściwości technologicznych mąki, między innymi przez dodanie takich substancji jak kwas askorbinowy, witamina C, suchy gluten witalny oraz preparaty enzymatyczne zawierające enzymy o podobnym działaniu do występujących naturalnie w ziarnie, na przykład alfa-amylaza. Metoda ta budzi chyba najwięcej wątpliwości wśród dobrych piekarzy. Większość mąk, czy to w Polsce, czy na rynku brytyjskim, zawiera te dodatki. Te substancje mogą być dodawane do mąki w celu uzyskania lepszej jakości chleba, ale nie zawsze muszą być wymienione w składzie na etykiecie. Szczególnie jeśli są używane w małych ilościach lub ulegają degradacji w procesie pieczenia. Jednakże, zgodnie z przepisami dotyczącymi etykietowania żywności, jeśli stanowią one istotny składnik lub są potencjalnym alergenem, powinny być uwzględnione w składzie produktu. Na szczęście nie musimy obawiać się bielenia mąki, gdyż w całej Europie oraz w Anglii zabroniono bielić mąkę chemicznie. Chemiczne bielenie mąki jest chyba nadal praktykowane w wielu częściach świata, między innymi w Ameryce Północnej. Zatem podsumowując, warto zadać pytanie, którą mąkę wybrać? Standaryzowaną czy niestandaryzowaną? To zależy od tego, do czego chcemy jej użyć. Mąka standaryzowana ma ustalone proporcje białka i skrobi, co sprawia, że jest bardziej przewidywalna w pieczeniu. Natomiast mąka niestandaryzowana może dać bardziej zróżnicowane efekty, wymaga większej wiedzy od piekarza. Mąka taka jest czystsza chemicznie, przez to jest mniej przetworzona i zachowuje więcej naturalnych składników.
Zaraz mnie kurwa weźmie kurwica. Zaraz mnie kurwa weźmie kurwica, no.